Witam serdecznie w takim pierwszym materiale prawdziwym z Diablo 3. Chciałbym zagrać sobie historię całą fabułę od nowa. Widać, mam już jakąś tutaj postać, to jest Demon Hunter. I na 18 levelu, ale to dawno, dawno jakoś grałem, więc i tak będę w sumie wszystko na świeżo. A chciałbym tą historię zacząć od nowa, jakąś inną postacią, może jakąś ciekawszą. Zdecydowałem się, że będzie to czarownica. Dajmy jakieś imię, będzie Kiwi. I zacznijmy sobie tą przygodę. Jeżeli to będzie się fajnie nagrywać i w miarę to będzie ciekawe, to może będę kontynuował tą serię jako taką, którą będę chciał skończyć może w kilku odcinkach. No, zobaczymy, ile to zajmie. No, rozpocznijmy sobie nową grę. Z tą historią, która będzie tutaj opowiadana, ja w sumie i tak będę trochę na świeżo, bo ja jej praktycznie w ogóle nie pamiętam, bo grałem parę miesięcy temu tą fabułę, tym Demon Hunterem i w sumie praktycznie nic nie pamiętam. Droga nad urwiskiem. O, to są jakieś nowe skille w ogóle.
W tym miejscu cuchnie zmarłymi. Gwiazda musi być blisko.
W tym miejscu cuchnie zmarły. O, tu widać, że mamy coś innego niż manę. Znaczy, na Demon Hunterze miałem tutaj coś w stylu nienawiści. Tutaj mamy moc tajemna. Szybko odnawiający się zasób wykorzystywany przez czarownicę do rzucania większości zaklęć. No, czyli coś w stylu takiej many. No i tu wiadomo, życie. Mamy dwa skille jakieś. Jeżeli przytrzymamy Shift, jeżeli pamiętam, to wykonamy o takie podstawowe uderzenie. Całkiem fajnie wygląda. A drugim przyciskiem myszy widać, rzucamy jakieś takie małe zaklęcia. Mamy coś w stylu różdżki jak Harry Potter. To jest studencka różdżka. O proszę, to Kiwi jest studentem. <laughs> No cóż, zobaczmy, co tu jest. Witamy w Nowym Tristram. No tu jakiś trup już leży. Widać, coś tu się stało. O, i mamy pierwszego przeciwnika. To jest ożywieniec, nieumarły. O, <laughs> nie, nie był on zbytnio trudnym przeciwnikiem. O, już mamy dwóch. Moim drugim skillem. O, drugi skill chyba jest słabszy troszeczkę. Nie wiem, grupka przeciwników.
Trzech zombie wżerających się w ciała. Nieładnie, nieładnie. O, zostają po nich jakieś takie ślady śmieszne. Od tej mojej magii. Obecnie nie posiadam praktycznie żadnego ekwipunku. I w sumie wyglądam jak taka trochę <laughs> biedaczka, <laughs> która się gdzieś urwała z kontekstu. O ile trupów. Coś tu będzie się działo. Nowy Tristram. Kapitan Rumford. Porozmawiajmy z nim.
Przybywam tu z powodu proroctwa. Poszukuję gwiazdy, która spadła na tę ziemię.
Spadła na starą katedrę. Przeżyła tylko jedna osoba, Lea. Porozmawiaj z nią.
Kapitanie Rumford, idzie tu więcej zmarłych.
O,
Nie możemy otworzyć bramy, dopóki ich nie przepędzimy.
trzeba tu się z nimi rozprawić ewidentnie.
Jest ich więcej!
Jest ich więcej.
Nie wiedziałam, że mogę być jeszcze lepsza.
Nigdy nie widziałem nikogo, kto walczy tak jak ty.
O Boże.
Straże! Otworzyć bramę!
Jak mi kadzi.
Leę znajdziesz w gospodzie pod zarżniętym cielakiem.
10 potków. Zarżniętym cielakiem. No, ciekawe, ciekawe. Lea to jest taka jakby wnuczka takiego starszego pana, który był na trailerze. Ona też chyba tam była na tym zwiastunie.
Spalić zwłoki, zanim znowu ożyją.
Bardzo przyjemna osoba. Chyba <laughs> najfajniejsza postać w całym...
Przybyłem tutaj, żeby badać upadek starego Tristram. Nie sądziłem, że historia się powtórzy.
Ja też nie sądziłem, że ta historia się powtórzy. Palenie ciała.
Odkąd spadł ten przeklęty meteor, umarli są naszym utrapieniem. Musimy palić zwłoki, żeby nie wstawały z grobów.
No i dobrze. Palić, sadzić. No tu ten sobie ogląda. Masochista jakiś, znaczy ten... Nie wiem, jak się nazywają ci, którzy lubią oglądać śmierć. Jakieś nazwy tam mają.
Zakarum popadło w niełaskę.
Brat Melchiasz Uzdrowiciel.
Co mamy wierzyć? Niech bogowie, którzy nas opuścili, pomogą ci ten ostatni raz.
Ale jakieś bufka mi dał chyba. Dobrze, dziękuję. Tu jest chyba piec.
Urabiam sobie ręce po łokcie, żeby przygotować dla ciebie te wspaniałe towary.
Żeby kupić mieczyk. Na razie nie będziemy chyba nic kupować. Chociaż w sumie przy takiej liczebności pieniążków, jakie mamy, moglibyśmy chociaż jakieś spodnie się wyposażyć, bo chodzić w takich szmatach trochę nie wypada. No to takie drogie aż nie jest. Kupmy to. Rękawice też. Trudno. Kupiliśmy taki mały secik sobie. Skoro bijemy z różdżki, chyba nie będziemy kupować miecza. Nie wiem, czy się w ogóle przyda, ale tarczę? Tarczę mogę mieć, z tego co widzę. Tarcza. A spróbujmy sobie kupić. Tylko 50 golda kosztuje. Czy ona się wyposaży w tą tarczę, kiedy ją...
Ojej. Cóż to się stało? Cóż to za skill? On chyba się upgrade'ował, kiedy wbiłem level. Niesamowity, ale chyba ma... Tak, mana leci, kiedy go używam. O, skill niesamowity. <laughs> Nie wiem. Dobra. Wyposażmy panią Kiwi w spodnie. O, coś jej się tam zmieniło. To będzie widać tutaj. O, ma jakieś czerwone gadki. Dajmy też jej rękawiczki. I ten piękny cyckon. O, teraz już jakoś wygląda, no. Taka chińska jakaś wojowniczka, japońska czy coś. Dobra, idźmy dalej. Co tu będzie? Mieliśmy pójść do tej gospody. Gospoda pod zarżniętym cielakiem. No jak pięknie. Jeszcze w gospodzie, o, w gospodzie leżą trupy sobie. Albo umierający. Bardzo fajnie. Świetna atmosfera, żeby się czegoś napić albo zjeść. O, jest nasza Lea.
Ty jesteś Lea? Rumford powiedział, że przeżyłaś upadek gwiazdy.
Tak, ale mój wujek Descartes spadł w głąb starej katedry. Chciałam go szukać, ale umarli zaczęli ożywać. Przybyłam tu, żeby zebrać zbrojnych, ale... Uwaga! Ranni się przemieniają!
O mój Boże. O, pokażę, żeby wam zobaczyć. O mój Boże, jakie to silne. Ho, ho, ho.
To mi wykańcza interes.
A bo to dlatego, że mamy poziom trudności normalny. Zwiększ trudność. Nie będziemy na... Tak, chociaż przynajmniej na tym wysokim. No na normalnym to raczej to nie będziemy. To aż wstyd. Wysoki. Może zostać sobie. Jeżeli dobrze pamiętam, to Demon Hunterem też grałem na wysokim. Nie
Umarli nas zaleją, jeśli czegoś nie zrobimy.
To prawda.
Dopilnuję, żeby tak się nie stało. Twoje miasto jest bezpieczne.
Dziękuję. Porozmawiaj z kapitanem Rumfordem przy bramie. On powie ci, co trzeba zrobić.
No, trzeba przyznać, że ta polska wersja, ten dubbing podstawiony jest bardzo, bardzo dobrze zrobiony. Te głosy są takie przyjemne w odbiorze. Tutaj widać ci aktorzy, którzy podkładali te głosy, się starali. To nie jest tak zrobione na odpierdol jak większość dubbingów. Wiadomo, że się na te dubbingi polskie narzeka. A tutaj jest bardzo to przyjemnie zrobione. Pokój Lei. Nie, to nie będziemy jej szperać po domu. A trochę syf tu ma. Książka Lei. Ukradniemy jej to nie.
Jesteśmy oblężeni od 6 dni. Wujek Descartes nadal się nie znalazł. Kapitan Rumford i reszta tracą nadzieję. Staram się ich podtrzymać na duchu, ale jeśli pomoc nie nadejdzie szybko...
Pomoc nie nadejdzie. No podczas kiedy ona to mówiła, ja tu widzę, że mamy jakiś skill. Aha, bo to jest ten skill, który mamy i na 5. levelu się odblokuje jakiś tajemna kula. Rzucasz kulą czystej energii, która wybucha przy trafieniu.
To już się samo tutaj zupgrade'owało. Widocznie z levelami to będzie się tutaj nam upgrade'ować. Tu w tych skillach, to nie to, tutaj. Na trzecim będzie coś też, no to będziemy po kolei tam sobie patrzeć, co będzie się dodawało. Porozmawiaj z kapitanem Rumfordem przy bramie Nowego Tristram. Idźmy zatem to zrobić. A tu któż to? Jakiś sztandar, tym nie będziemy się zajmować teraz. Tu jest rzemieślnik. Wykonaj, rozmawiaj. Nie, teraz nie będziemy z nim rozmawiać. Będziemy wykonywać naszą misję. Tutaj sobie palą ciała. O, już ten przestał się interesować. O, wyciąga sobie następne. O, jak już, o, jak ściekasz z niego. O, i już się pali. O, i teraz będzie się stał i oglądał. To jest to. No i jest kapitan.
Jak mogę wam pomóc w walce z ożywieńcami?
Podziwiam twoją odwagę, ale kapitan Dalton i jego ludzie zostali zgładzeni przez te monstra. Tylko ja ocalałem.
Dziękuję za ostrzeżenie, ale jeszcze nie nadeszła pora mojej śmierci.
Wierzę ci. Uderz na plugawe matki i ich królową. One rzygają tymi monstrami.
O, plugawe matki.
Atakują barykady!
Niszczyć plugawe matki. Ciekawe, czy to są ich matki, czy czyje matki. Czy plugawe. Ten skill to jest powalający nawet ma.
Tam jest jedna z plugawych matek! W ruinach przy drodze jest ich więcej.
Tam jest jedna z plugawych matek. O, coś wypadło. Szybkie kamasze. Szybkie kamasze. A to te buty firmy Szelest szybkości. Co, zmieniły się? Chyba tak. Takie w sumie jak ci mają, jak marynarze. Fajne. O ile wron. Trzeba zwrócić uwagę, jak wszystko tu jest tak ładnie. To jest graficznie zrobione, jak ręcznie niczym malowane. Fajne są te tła wszystkie. Nowy Tristram. Zabij plugawą królową w starych ruinach. Premia. Zabij plugawe matki. Nie, no na pewno zabijemy te matki. Plugawe matki nie mogą zostać przy życiu. Się będą plugawi synowie. Fantastyczne oświetlenie z tej lampy. Świetny klimat. Martwy strażnik. O Jezu. Co mnie tu atakuje? Rękawiczki. Zobaczymy, czy będą lepsze. Ale zaraz, o matko. Ile tu przeciwników.
Dawno się nie mieli. O, ta mana nawet szybko się nie traci. Myślę, że to szybciej będzie lecieć. Tu jest taki dings, że jeżeli uderzamy z tego, to tutaj nam się mana odradza. Jeżeli dobrze pamiętam. O, teraz to jest niewidoczne, ale później to ona szybciej leci. Na początku myślałem, że będę grał barbarzyńcą, ale później...
Mam coraz więcej mocy.
Poziom trzeci, ale później sobie pomyślałem, że... Znaczy, zobaczyłem, że ten barbarzyńca jako kobieta wygląda okropnie. To taka gruba baba z toporem, co mi się tak za bardzo nie podobało. Poza tym to by było troszkę nudne takie chodzenie i nawalanie wszystkiego z tego topora, a tutaj przynajmniej mamy jakieś takie magiczne efekty. O, nic nie mam przy sobie. Nowa wiedza.
Drogi czytelniku, nazywam się Abdal Hazir. Jestem podróżnikiem, uczonym i badaczem. Dzielę się swą szczegółową wiedzą o tym niesamowitym świecie i zamieszkujących go stworzeniach w moich zapiskach, których to opracowanie często wiąże się z wielkim ryzykiem. Atoli byłem niedawnymi czasy w Khanduras, gdzie mój namiot został splądrowany przez krwiożercze kolco zwierzę. Zdołałem przepędzić je za pomocą buta, ale człowieka mniej śmiałego spotkałby znacznie gorszy los.
Za pomocą buta. <laughs> Przepędził za pomocą buta. <laughs> Z buta wiesz. No, widać kozak jakiś to był ten. O, proszę. Poletko dyniowe. Bardzo fajne. No i gdzie te plugawe matki? Mamy jakąś mapę? Aha, bo to jest mapa ten cały świat. O, coś my tu mamy. I to jest wilgotna piwnica. No. <laughs> Bardzo ciekawe. Ale myślę, że już wilgotną piwnicę zwiedzimy... O proszę, plugawa matka. Zwiedzimy w następnym odcinku. Jeżeli się podobało, to proszę o jakąś łapkę w górę, jakiś komentarz. To jest bardzo mile widziane. No i zobaczymy, jak to będzie szło. Zapraszam od razu do następnego odcinka, który pojawi się już wkrótce. Dziękuję za uwagę.